Konsumenci mogą nie zdawać sobie sprawy z tego, jak skomplikowanym dokumentem jest porozumienie z bankiem. Taki dokument w postaci choćby projektu przedstawionego przez bank na początek, nawet jeśli wydaje się atrakcyjny, może zawierać szereg postanowień, które dla naszych klientów są albo ryzykowne, albo po prostu niekorzystne. Jeśli chodzi o ryzyka, ryzyka związane są głównie z podatkami. W przypadku, jeśli porozumienie nie będzie miało konkretnego, konkretnej treści, wówczas może wydarzyć się, że później, już po zawarciu porozumienia, kredytobiorca będzie zobowiązany do zapłaty podatku, który w skrajnych przypadkach może wynosić nawet trzydzieści dwa procent, co w praktyce może się przełożyć na kwotę nawet kilkuset tysięcy złotych.
Dlatego właśnie z myślą o wszystkich kredytobiorcach, którzy zmagają się z nieuczciwymi praktykami banków, stworzyliśmy Fundację Życie Bez Kredytu. Naszym celem jest pomóc konsumentom w uzyskaniu jak najlepszej ugody i odzyskaniu finansowej stabilności.
Życie bez kredytu. Zaufaj ekspertom. dziewięć lat pomocy konsumentom.